Może prawie. Idę ścieżką poznania, bawo-, bawiąc się bezmiarem wiedzy. Trwam w zachwycie istnienia, patrząc życzliwie w samo życie, nasłuchując świergotu świerszczy, śpiewu ptaków. Czuję radość bycia roślin i zwierząt. Wdycham zapach ziemi, patrząc poprzez słońce w bezmiar gwiazd. Tak zbieram się do wspólnego tworzenia z Tobą, Stwórco. Jak myślicie, jedynego, jednej rzeczy, której się musicie uczyć na tej ziemi, to jest to, że niczego się nie musicie uczyć. Wszystko, wszystko zawsze było w was. Wszystko. Nie mógł Stwórca nie obdarzyć was tym, czym On jest, czyli wszystkim. Całą swoją umiejętnością i zdolnością. A jeżeli was obdarzył wszystkim, to nie pozwólcie, aby umysł mówił, że musi coś znowu poszukać, że musi czegoś się dowiedzieć. Nie ma trudności w pójście gdzieś i się coś dowiedzenie, ale to dowiedzenie ma być tylko doświadczeniem i potwierdzeniem tym, że wy to już czuliście wcześniej, że wy o tym nie tak do końca świadomie wiedzieliście. Bo to jest najważniejsza prawda. Wy już to wszystko, co ja mówię, wiecie. Jedyna rzecz, która jest ważna dla was w tej chwili, to być sobą i wiedzieć, że wszystko to już wiecie, umiecie, potraficie i tak jak my z żoną, wystarczy wyjść, pobyć samemu i wtedy wszystko, co wokół was, będzie w środku was. I miłość, którą czasem szukamy, jeżeli spojrzymy w siebie, znajdziemy ją w sobie i ona od razu znajdzie się też poza nami. To nie są rzeczy aż tak trudne do znalezienia.
Jedynie nie można powiedzieć sobie, że coś znowu szukam. Nie potrzeba znowu niczego szukać. Wszystko już jest. Jest, było, jest i będzie. Dlaczego to tak jest ważne? Z jednej prostej przyczyny. Obecnie cała Ziemia, Układ Słoneczny i cały Wszechświat się zmienia. Idzie ku wyższej częstotliwości. I w tej wyższej częstotliwości jest tylko jedna mała trudność. Będziemy świadomi mocy naszych serc i tworzenia. I wtedy też to prawo naturalne, o którym mówimy, inne rzeczy będą na stałe zakotwiczone w naszych sercach. I jak spojrzymy obojętnie na kogoś na bok, z tej strony, z tej, z przodu, z tyłu, oni będą nami. Więc co będziemy chcieli mieć dla nich? Tylko. A jeżeli będziemy cokolwiek robili z miłością dla siebie, to dla nich tak samo. No popatrzcie teraz tak zwyczajnie z boku na drugiego człowieka, który jest. Popatrzcie z boku, z przodu, do tyłu. Gdybyście dla tego człowieka chcieli to, co najpiękniejsze dla siebie, także dla nich. Czy jest to jakaś trudność? Ale tam nie ma już religii w sercu. To też prawda. A propos religii. Ja pamiętam, miałem sześć lat, już wysłali mnie na religię i siostra kiedyś nam na religii, to zapamiętałem, bo nic więcej nie pamiętam z tamtej lekcji. Siostra powiedziała mi, że Bóg i tak mieszka w naszych sercach. Wtedy kompletnie tego nie rozumiałem. Potrzebowałem tam pewnie czterdziestu czy tam ileś lat, żeby zdobyć takie doświadczenie. I wtedy, wtedy dopiero zrozumiałem to, co powiedziała ta siostra wtedy na religii. Jeszcze jedną rzecz. Mogę jeszcze? Kiedyś ja jestem koziorożcem. Koziorożce są uparte. Ja kiedyś bardzo uparcie chciałem wiedzieć, kim naprawdę jestem.
Ale jako koziorożec zadałem sobie to pytanie raz. Stwierdziłem, że pewnie mało. No i zacząłem sobie zadawać czasem codziennie, czasem co dwa dni, a czasem dziesięć razy dziennie. Nie trwało to długo. Prawie rok. Przez ten czas dostałem setki, a może tysiące odpowiedzi. I jak przychodziła do mnie odpowiedź, ja się pytałem, czy to jest to naprawdę, kim ja jestem. I ta myśl, ta emocja, uczucie, wyobrażenie się rozpływały. No to zadawałem znowu pytanie. No tylko koziorożec może być tak uparty, nie? Przez tyle miesięcy. I pewnego razu zdarzyła się taka rzecz. Potem dosyć długim spacerze, dotlenieniu, zmęczeniu obudziłem się nad ranem wypoczęty. I tak to pytanie, tak wiecie, tak w pół śnie zadałem. Jak zadałem to pytanie, to zdarzyła się rzecz taka nagła, tak nieoczekiwana, że prawie wydawało, że wyskoczę, bo zacząłem się składać do środka. Nie da się tego powiedzieć, jak klocki Lego, nie? Czy coś, tylko że one zaczęły się składać do środka, w głąb mojego serca. Gdy się poskładałem do środka, w głąb mojego serca, znalazłem się nagle w przestrzeni, której nie znałem. Nawet nie wiedziałem, co to jest. No ale jak się znalazłem, to oczywiście chciałem zadać pytanie, co to jest. No i oczywiście zaraz przyszła pytania, przyszła odpowiedź. I nagle ta odpowiedź nie spodobała mi się. No więc zacząłem zmieniać pytanie. Odpowiedzi zaczęły się zmieniać. I tak za trzecim czy czwartym razem zdałem sobie nagle sprawę, że tam w momencie zadawania pytania pojawia się od razu odpowiedź. Ona jest równoczesna. Oczywiście ja sobie zrobiłem taką kreskę, nie? W lewo pytania, prawe odpowiedzi, a tam ta kreska znikła. No i tak leżę poskładany w tym środku. I nadal nie rozumiem, o co chodzi. Ale zacząłem zadawać sobie trochę mądrzejsze pytania. I nagle zrozumiałem, że jestem w przestrzeni, gdzie wszystko wiem i wszystko umiem i znam wszystkie odpowiedzi. Czyli tak naprawdę jestem w pełni stwórcą i to, co zrobię, to od razu, ale tam, w tamtej przestrzeni od razu wiem, jaki to przyniesie skutek. Niby fajne, niby nie. Ale wtedy zrozumiałem, że my tu na ziemi nie możemy mieć tej odpowiedzi. My musimy się tego nauczyć, dorosnąć To musi pracować tak, jak serce każe, bo my myśli dostajemy z serca. Między sercem a głową, myślą w głowie jest od dwóch do sześciu sekund. I to udowodniono naukowo. Serce wie szybciej, odpowiedź zna niż mózg, bo tam się tworzy wszystko. W środku w nas. I te przestrzenie są o wiele głębsze. Są tak głębokie, że jak tak patrzę na was, to tam w środku jest wszystko to, co jest w was, jest we mnie i to się mieści. Więc jesteście wielkimi ludźmi, równymi Stwórcy. Jesteście w pełni, całkowicie Stwórcami. Po to opowiadam moje przeżycia i to, co ja doświadczyłem, żebyście mogli zdać sprawę, że to jesteście także wy. Nie moglibyście mnie wysłuchać, gdybyście nie umieli tego przyjąć. Więc wasze serca, umysły i świadomość jest tak samo wielka, jak świadomość Stwórcy. Więc czego szukamy? Szukamy tylko siebie. I szukamy tylko swojej doskonałości, którą mamy. Ale wyraz szukamy i znowu jest nie tym, co powinno być. My jesteśmy doskonali. Popatrzmy na siebie przez chwilę teraz tak, jakbyśmy się dopiero urodzili. Zamknijcie na chwilę oczy. Wyobraźcie sobie, że urodziliście się w tej chwili po raz pierwszy. Przyszliście z światła, które wszystko umie, wszystko potrafi, wszystko wie. Przyszliście sobie teraz tylko to przypomnieć. Przypomnieć i być pewny tego, że jesteście dzieckiem Stwórcy, który wyposażył was we wszystko to, co On ma sam.
I pobłogosławcie siebie samych, siebie samych tym, w co wyposażył was Stwórca. I powiedzcie do siebie tylko jedną rzecz. Dziękuję, że jestem. Dziękuję za wykład.